Hej, hej! Tego vloga zaczniemy dość nietypowo, dwudziesta trzecia dwadzieścia cztery. A ja z takiego powodu, że nie mogę spać, zakładam moją świąteczną rękawicę. Cześć Waniuś, fajnie, że zaglądasz. I pokazuję Wam, co właśnie wyciągnęłam z piekarnika na jutro na śniadanko. Och, aż paruje. Ach, gorący. Na jutro na śniadanko dla domowników. Świeży chlebuś. Muszę go teraz zawinąć, żeby jak najdłużej pozostał świeży do jutra. A mi, ja się kładę do łóżka, a my widzimy się jutro rano, więc do jutra.
Hej, hej, dzień dobry, jestem. E, wczoraj się wieczorem z Wami przywitałam, a przechodzę już o poranku. Zaprowadziłam dzieci na przystanek i idę do domku. E, dzisiaj otwieram sklep po dziewiątej, ale do dziewiątej jeszcze kupę czasu, bo aż godzinę i pół mam, więc usiądę sobie z kawką i chwilkę pogadamy. Ale wiosennie jest pięknie, słoneczko świeci, żyć się chce naprawdę. Cudownie, cudownie.
A tu moje piękne dwa zakwasy się robią, zaraz muszę je wymieszać. Jeden dla mojej mamy, drugi dla mnie, więc dla każdego coś dobrego na te święta. Chciałam coś tu ponagrywać, ale niestety muszę zmienić kąt, bo nic nie widzę. Ani tego, co nagrywam, ani w ogóle na oczy nie mogę patrzeć przez to słońce. Kocham słoneczko, ale przeszkadza w tej chwili nagrywać, więc zmieniamy ustawienie i wracam. No hej, jestem przy odgłosach jedzącego pieska, jednego, bo drugi jest niezainteresowany jedzeniem. Słuchajcie, e, przychodzę do Was, cześć, witajcie w tym tygodniu, e, tak przedświątecznie po prostu, zwykły, normalny, domowy vlog, dlatego że ja dzisiaj mam pracę taką rwaną i będę tak wyskakiwać i wracać i kiedy będę wracać, to będę do Was po prostu gadać. E, tak jak widzieliście, ja już żur mam gotowy, więc tak naprawdę można powiedzieć, że święta to już na pewno będą gotowe, dlatego że jest biała kiełbasa pomrożona, mam aż osiemnaście pętek i zakwas na żur postawiony, więc dla mnie to już święta, to już mały pikuś cała reszta. Wszystko będę przygotowywała w sobotę, nic nie robię wcześniej, dlatego że uważam, że to żadna praca. Wykonać tam trzy sałatki, zrobić żurek, co jeszcze chciałam zrobić? Trzy ciasta, to jest naprawdę żadna praca. A potem po takim, wiecie, miałam piec dla mamy osobno, ale będę je odkrajała po prostu po kawale ciasta i wszystko poniosę do mamy wieczorem w sobotę. Ale zanim sobota, to jutro. Jutro wybieram się, jutro jest czwartek, jutro się wybieram na kwasy i powiem Wam, że jestem w ogóle oczarowana moją cerą. Wiadomo, że jeszcze tutaj mam przebarwienia, ale ja od kilku dni stosuję tylko korektor do twarzy, w ogóle podkładu nie nakładam na całą twarz, bo naprawdę no, yy, widzę ogromną różnicę, ale myślę, że jak wykonam yy, zabieg przynajmniej cztery razy, to tak konkretniej coś Wam opowiem, bo zrobiłam sobie zdjęcie przed wszystkimi zabiegami i teraz obserwuję, jak moja skóra się zmienia i będę oczywiście informować Was na bieżąco. No i cały czas działam z masażami, nie odpuściłam, słuchajcie.
Zdarzyło się jakieś dwa dni może pozapominać, ale tak ogólnie codziennie robię masaż twarzy, taki około dziesięciominutowy, bo to tak wychodzi, bo już się tak naprawdę tyle oglądałam ten jeden filmik, że już nauczyłam się wszystkich ruchów i robię już bez filmiku, po prostu siedzę przy filmie, robię sobie masaż, nakładam krem i tyle, wieczorem przeważnie to robię. I codziennie nakładam ostatnio płatki pod oczy, bo zaobserwowałam, że moja skóra pod oczami, wiecie, że odstawiałam moje kremy pod oczy, bo naprawdę mega źle na mnie działały. Zaczęłam ostatnio stosować z Lyni taki olejek i słuchajcie, jest znowu to samo, opuchlizna pojawia się tutaj na powiekach. Coś w składzie tych preparatów pod oczy szkodzi moim powiekom. Jeszcze nie wiem co, nie potrafię do tego dojść, ale, ale mniejsza o to i na razie idę w tą stronę, że nakładam codziennie płatki pod oczy, żeby po prostu nawilżyć tę okolicę pod okiem. Ale myślę sobie, żeby znaleźć coś mega aptecznego, albo Wy mi może polećcie jakiś olejek w stu procentach naturalny, czy na przykład migdałowy, czy z czarnuszki, czy jak, jaki olejek nadałby się na skórę pod okiem, albo jaki krem taki apteczny mówię, taki naprawdę też, nie wiem, hipoalergicznego, żeby pięknie nawilżało tą okolicę pod okiem, bo mi nawet nie chodzi o zmarszczki jakieś, tylko chodzi mi właśnie o nawilżenie tej okolicy, bo ona przez to, że się robi wysuszona, to te zmarszczki jakby bardziej wychodzą i ja widzę, że to nie jest problem ze zmarszczkami, tylko jest problem po prostu z nadmiernym przesuszeniem po prostu tej skóry, więc jakbyście mogły mi coś polecić, co mnie nie uczuli na sto procent, to ja byłabym ogromnie wdzięczna, więc to jest taka kolejna kwestia. No i słuchajcie, jutro poza tym, że właśnie ruszę sobie do kosmetyczki, to może sobie podrepczę i zajdę do jakiegoś sklepu. Myślałam właśnie, żeby wpaść do Pepco, zobaczyć, co się tam dzieje, bo dawno nie byłam. I na sto procent chcę wejść do Biedronki, bo na pewno mi się po prostu coś przypomni, żeby coś kupić. Zaraz właśnie siądę z tą moją, z tymi moimi przepisami i przeanalizuję, czy aby na pewno wszystko w domu mam. Bo słuchajcie, przeważnie tak jest, że później y, okazuje się, że jakiejś podstawy nam brakuje w domu. Nie wiem, a to proszku do pieczenia, no to mam akurat, ale wiecie, a mąki ziemniaczanej okazuje się, że tam idą cztery łyżki, a ja akurat jej nie mam. Ją też mam. Ale wiecie, o co chodzi. Zawsze jak tak jest na koniec i chciałabym na pewno jutro kupić jakieś kwiatki. Czy to żonkile, czy tulipany, coś co stanie w wazonie u nas na stole. Jeżeli nic mi się nie spodoba, to forsycję po prostu wytnę z... Poucinam troszkę gałązek forsycji z naszego podwórka, takie piękne, żółte gałązki do wazonu naszego trafią. Będzie pięknie to wyglądało w tej kompozycji niebiesko-żółtej, którą właśnie mm, kończę już szykować dla Was, żeby Wam to pokazać. Więc tak, z siostrą jestem już umówiona na święta i z jej rodziną, z moimi rodzicami jestem umówiona już na święta i z teściową, więc myślę, że wszyscy się pospotykamy pięknie sobie tak wy, mm, ustaliliśmy co do godziny, mniej więcej, kto do kogo przychodzi i kiedy, więc tak jak mówiłam, w niedzielę jest nasze śniadanie, potem my idziemy w gości, natomiast w poniedziałek tylko my mamy gości. Nigdzie się nie wybieramy, tylko my mamy gości. Może co najwyżej zaliczymy jakiś tam e, spacer, gdzie się więcej osób po prostu dołączy do spaceru, ale mm, w poniedziałek nie mam zamiaru się szwendać po żadnych domach. Niedziela jest od tego, poniedziałek już jest taki bardziej lazy, plus właśnie te spacery. Tak bym chciała spędzić te święta, a pogoda, z tego co widzę, szykuje się przepiękna i oby tak zostało.
Dobra, słuchajcie, ja nie przedłużam, bo mam troszkę jeszcze roboty przed wyjściem do pracy, a została mi godzinka dokładnie, więc zmykam i do zobaczenia za chwilę. No dobra, jestem w domu, słuchajcie, już tak na, na dobre jestem w domu, po południu jeszcze do roboty uciekam, ale to już na pewno skończę tego vloga. Słuchajcie, ale teraz już po prostu bez ganiania, czekam na godzinę zero, czyli na wyjście po moje dzieciaki. Za pół godziny, dokładnie za trzydzieści sześć minut, ale stwierdziłam, że nie będę już przeciągać, przedłużać, nie wiem jak to będzie w święta, wiecie, my wychodzimy, później gości mamy, czy ja będę nagrywać w ogóle w te święta. Więc postanowiłam już pochwalić się Wam rezultatem, małą zmianą mojego salonu. Zmieniłam tak naprawdę podusie, pokrowce na krzesła, zasłonki, no i głównym elementem jest granatowa ściana, która była biała z trzema obrazami. Chociaż jak ja dla Was nagrywałam, to ta ściana była biała i już były obrazy ściągnięte. Ale to nie jest ważne, obrazki powiesiłam. Od razu muszę Wam powiedzieć, pokazu-, zaraz będę pokazywać i gadać, ale na razie zobaczcie salon, y, dzień w, w dniu malowania jak wyglądał. No to jak widzicie, taki po prostu nijaki. Bardzo chciałam wiosnę wprowadzić troszkę do salonu i przede wszystkim odcieniu właśnie odcienia niebieskiego, odcień niebieski i żółty, żeby tam królował przede wszystkim niebieski. No to dobra, chodźmy, pokażę Wam wszystko. Dobra, zaczniemy tu przed wejściem do salonu. Jak widzicie, tak wygląda pomalowana ściana, na której wiszą obrazy i lusterka z Sinsay. No i jakby zdecydowanie to jest najważniejszy gwóźdź programu. Tu jeszcze brakuje, tu obrazków, tu, tu, nie obrazków, tylko zdjęć. Ja muszę po prostu je dodrukować albo dokupić ramki, bo niektóre obrazy, słuchajcie, niektóre zdjęcia mam, ale ramek mi po prostu brakuje. No więc na razie tak się to prezentuje, bardzo mi się podoba i jeszcze potrzebuję poszukać przeróżnych lusterek w odcieniu złotego, właśnie w takich złotych ramkach jak to oko i jak te dwa, żeby gdzieniegdzie były też lusterka, tak sobie obmyśliłam, wymyśliłam. Tu mamy właśnie nowe pokrowce na yy, krzesłach. Obrusik jest ciut za mały, ale trudno, na razie mi tutaj pasuje. Komputer Ignasia też tu stoi, on zniknie. Ale postawiłam już takiego świątecznego króliczka i na chlebek, i serwetki nawet pasujące kolorystycznie do całości, więc mamy, o tak się to prezentuje w tej chwili.
Tu mamy, słuchajcie, granatową zasłonę w takie wzory. Ona jest z Vinted i ja wiem, ona nie powinna tu wisieć. Zresztą, znaczy ja sobie obmyśliłam, że dwie będą wisiały o tutaj. Natomiast tu będzie biała. Wiem, że byłoby zdecydowanie łatwiej, ładniej. Natomiast jak tutaj powiesiłam białą, to tak daje światło prosto w telewizor, że nie da się po prostu oglądać. Wszystko się odbija i nie widać obrazu w telewizorze, więc tu musi być coś ciemniejszego. Planuję kupić całą granatową zasłonkę, którą powieszę tutaj i oczywiście zdecydowanie krótszą na wymiar. Natomiast właśnie tą przewieszę tu, żeby były dwie takie same po bokach. Na razie są po prostu białe i tylko ten akcent właśnie tych dwóch zasłonek, tak jak mówię, kupione na Vinted. Wszystkie podusie natomiast są z Sinsay, oprócz tej jednej prawdziwej wełnianej, którą dostaliśmy od teściową, teściowej. To te wszystkie poszewki są z Sinsay i wyglądają przepięknie. Włożyłam jeszcze forsycję tutaj w wazony i myślę, że to bardzo ładnie się prezentuje. A dodatkowo jeszcze zdjęcia, które nie miałam haczyków do powieszenia, postawiłam tutaj, później one zawisną na ścianie. W planach, plan jest taki, że na tej ścianie będą się pojawiały różne ramki. Białe, czarne, zło, sreb-, złote. Tak, białe, czarne i złote i w odcieniach szarości. Nie mam jakby co do tego problemu, mogą być nawet żółte. Natomiast właśnie chcę, żeby były przeróżne i różnorodne te zdjęcia. I na przykład tutaj, włączając w to, że mamy zdjęcia nasze rodzinne, to jest też moja mama ze mną i mama mojego, moja teściowa z moim mężem i moja mama ze mną, więc mamy tutaj też wiszą razem ze swoimi dziećmi, a reszta to już moja taka rodzinka. I to zdjęcie, powiem Wam, uwielbiam. Wszędzie się odbija oto, oto, co Ignacy prowadzi taką malutką Łucję za rączkę. No i słuchajcie, tak naprawdę to tyle tej małej zmiany, ale ja jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Podoba mi się ten efekt końcowy. Chciałam Wam się jeszcze pochwalić, jaki przepiękny las w słoiku mój syn zrobił. Słuchajcie, najpierw są kamienie, jest piasek, jest ziemia, w środku jest mech, jakąś roślinkę zasadził i bluszcz. Wszystko jest posadzone w ziemi. I taki las w słoiku ma do oddania po świętach. Trochę się pośpieszył z tym lasem w słoiku, no ale jeżeli przeżyje, to go zaniesie. Jeżeli nie przeżyje, pewnie skonstruuje nowy. Przynajmniej tak mi wczoraj powiedział.
Dobra, nos sobie przy Was poprawię, dosłownie nos poprawię korektorem. Ostatnio ciągle używam ten korektor, bo smarkam co jakiś czas i wycieram wszystko chusteczkami, więc sobie poprawię nos i usta i będę zmykała po dzieciaki dosłownie za osiem minut, więc może jeszcze chwilę pogadam. Zapomniałam Wam powiedzieć, że pierwsza rozprawa jest za nami. Mąż był o pierwszej rozprawie w sądzie w poniedziałek.
ze swoją radczynią i no i jak rozprawa ponad dwie i pół godziny, słuchajcie, trwała. Mega maglowali mojego męża i tą drugą stronę. Słuchajcie, pojawiła się jakaś pracownica z Leroy Merlinu jako świadek. Nie wiem, co ona miała za dużo do powiedzenia. Za dużo właśnie nie miała. Na naszą korzyść. E, nasz fachowiec, ten majster Klepka, który tak piękną robotę wykonał, właśnie dlaczego pozywamy ich, e, z jego powodu ich pozywamy, e, to słuchajcie, mm, nie stawił się w ogóle do sądu. E, ich świadek, który miał na ich korzyść jakby zeznawać, no wiadomo, skoro to ich świadek, również się nie stawił do sądu, więc przyszła tylko jedna kobieta z trzech wezwanych z ich strony świadków. Więc tak, troszkę olali, więc myślę, że sąd popatrzy przychylniej, przychylniejszym okiem na nas. Słuchajcie, mąż też był taki mega nakręcony pozytywnie, znaczy to pewnie jeszcze potrwa ta, ta, ta cała sprawa z pół roku, tak przynajmniej zakłada nasza radczyni. Druga sprawa jest dziesiątego maja, ale do sedna, to słuchajcie, mąż wyszedł bardzo zadowolony, bo mówi, że wiesz jak to jest, jak człowiek nie kłamie i mówi prawdę, to po prostu gada, wiecie, gada, opowiada, jest podekscytowany tym wszystkim, nawet nie podekscytowany, ale wiecie, mówi to z takimi prawdziwymi odczuciami, uczuciami, jak nic nie musisz udawać i oszukiwać i mówisz tylko prawdę, czyli no tak jak w naszym przypadku, że wszystko jest zepsute i co jest dokładnie zepsute. Na każde pytanie miał sensowną odpowiedź. Nasza radczyni się spisała na medal, bo podobno Maciek mówi, o czym zapomniałam, to ona dopomina, dopowiadała, więc bardzo fajnie była przygotowana na sprawę. Jeszcze mąż po sprawie mówi, że ją do domu podwiózł, bo nie miała samochodu aktualnie tego dnia. Jeszcze sobie tam pogadali, więc na razie jesteśmy naprawdę pozytywnie nastawieni po tej pierwszej rozprawie i no oby tak po prostu już zostało, bo no na razie mamy takie pozytywne odczucia. Mąż jak mi wszystko opowiadał, oczywiście pół dnia, później było rozmowy, jeszcze wieczór, to taki wyszedł, no wiecie, taki jakby uskrzydlony troszkę, a to duży plus, bo byliśmy zestresowani, jak oni do tego podejdą, co będą nam zarzucać, a tak naprawdę nie mają nam nic absolutnie do zarzucenia, co cieszy jakby jak najbardziej. Na drugą rozprawę znowu będzie wzywany, wzywani ludzie na świadków, ci, którzy nie przyszli, z nadzieją, że może jednak się pojawią, więc <clears throat> przepraszam. Więc no to tyle, będę Was informować po prostu o przebiegu tej sprawy. Na razie powiem Wam tyle, że jesteśmy pozytywnie nastawieni i druga rozprawa w maju mm, czeka mojego męża, bo to nie nas, tylko mojego męża. No a na razie co, nie przedłużam, słuchajcie, i uciekam, zmykam do, nie do pracy, tylko po dzieciaki. I jeszcze coś chciałam tutaj dodać, ale kompletnie zapomniałam, o czym miałam mówić, bo mi się przypomniało właśnie mm, ta sprawa w sądzie, o której Wam nie powiedziałam. Dobra, tak naprawdę zmykam po dzieciaki, potem obiady, yy, lekcje. Nie, dzisiaj nie musimy odrabiać, jutro wolny dzień. No więc obiady dzieciaki mają luz, więc pójdę z dziećmi na podwórko, jak fajnie, pójdziemy sobie na dwa place zabaw, a potem yy, ja zmykam do pracy, więc mąż już się będzie dziećmi zajmował i tak do wieczora. Jutro będzie luźniejszy dzień yy, i może też będę vlogowała, może zabiorę Was ze sobą na ten... Yy, Co? Zabieg i może pójdziemy razem do Pepco, zobaczymy, jak tam się jutro ten dzień poukłada, oby się udało, a za dzisiaj Wam dziękuję. Ja wiem, że krótki vlog, ale słuchajcie, ja się cieszę, że w ogóle się pokazuję, jakoś potrafię rwać ten czas. Teraz chcę czy ten czas poświęcić właśnie dzieciom, a potem pracy. Więc już nie będę obiecywać, że tu przyjdę, że coś powiem. Nie ma co gadać, nie ma co przychodzić. Przyjdę jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa! Okej, jeszcze dodam, że na taką pogodę to ja czekałam. Jest dziewiętnaście stopni w cieniu, czyli ponad dwadzieścia na dworze. Mimo że wieje wiatr, to jest on wiosenny, cieplutki. Ja jestem w bluzie i właśnie naprawdę tego chciałam, żeby móc chodzić w bluzie, yy, a nie w kurtkach. No ale jest cudnie, naprawdę jest cudnie. Spędzę dzisiaj kupę czasu na dworze, ile się da z dzieciakami. Do następnego razu, pa!